Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor, to was w kolejnym odcinku z Don't Starve Hamlet. Co tu się ostatnio nie działo? Ptak nas porwał, w ogóle biedronki nas zabijały i jakoś przeżyliśmy w ogóle. Teraz zamierzam pójść do ruin. W ogóle w sumie zjedzmy to. Te gemy, szkoda mi tych gemów w sumie. Wiecie co, to ja bym w sumie wrócił na szybko do domu, albo... Nie wiem, czy mi się tak opłaca, bo to jest... Chyba nie, idziemy do domu, wypróżniamy się i idziemy do ruin. Jak najszybciej. Ale naprawdę ten ptak to mnie zaskoczył, że tak w takim momencie w ogóle. Będziemy mogli właśnie hodować też tego naszego Chestera, w sensie pseudo Chestera, to się nazywa Robin czy coś. Nie wiem, ma bardzo krzywy ryj, ale no. Dobra. A właśnie mam laskę prędkości, jej nie używałem ostatnio. Wiecie co, to sobie zostawimy. Bo to mi tylko zawadza miejsce, zwłaszcza że mamy kask górnika, który zdobyliśmy ostatnio. Tego tak trochę trudno będzie mi użyć, jak nie mam zgnilizny. Te gemy też są bezużyteczne. I idziemy. Właśnie, w sumie, nie, piorunochron na szybko, żeby domu mi nie spalili i w ogóle mnie w sumie, gdy będę w okolicach domu. Tu, kamień pocięty. Dobra, piorunochron. Tak w domu na pewno postawię. Ups. Nietoperze. Chyba niech one spadną. W ogóle zbroję może założę jednak w razie czego. Ta zbroja mi się zaczyna kończyć. Drewna też nie mamy za bardzo. Ale trudno, jolo, idziemy dzisiaj tak do tych ruin i spróbujemy dojść do kolejnej wyspy z wioską, w której już jest Królowa Świń. Tak, wy się bijcie, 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 spalcie swoją wioskę przy okazji i w ogóle, tak, użyję mojej laski prędkości w końcu. Bo nam się ostatnio jednak zrobiła i ten. Właśnie z nią problem jest taki, że ona się zużywa, ale no jest ją dużo łatwiej zdobyć i po prostu będziemy ją crafcić wiele razy. Oczywiście to ile razy to crafcił, to zależy jak długo przeżyję. Że tak szczerze, w ostatnim odcinku naprawdę myślałem, że <laughs> już umrę. O, chwila, tam jest mięso. Ej no, strażnicy są bezużyteczni. O, wszyscy poszły. One poszły na tego? Nie, nie poszły na strażników. Oj. Ale mamy mięso. I cała wioska się pali. O, Jesus. Ała. Dobra, tak... Nie, w sumie się nie zregeneruje tym jedzeniem przecież. Ale mamy jedzenie. Mamy na 3 pulpety, no idealnie. Dobra, nie, no naprawdę dzisiaj idziemy do ruin. Ej, weźcie ich, zabijcie jeszcze.
Tak z łaski swojej. W ogóle ta świnka się zgubiła. W ogóle mi się... A nie, w sumie ta świnka pewnie domu już po prostu nie ma. A, jeszcze mi się tutaj ten... Wiecie co, ja sobie pójdę do domu, bo tak trochę zaraz będę... Będzie mnie trochę bolała ta mgła. Dobra, robimy sobie po prostu 3 razy pulpety i idziemy. W sumie trochę słabo, ale nie wiem czy... Chyba ta akcja się zatrzymuje, mi się wydaje, że dookoła tam w tym, poza domem, jak tutaj wchodzę w sumie. Ale nie jestem pewien. Ale trochę wątpię, żeby one jednak je biły, te nietoperze w momencie, gdy jestem w domku. A przydałoby się. Zdejmij to. Drewna nie mamy za bardzo. Kamienia nadmiar jest. Więc tak połowę zostawię. Patyków trochę też jest nadmiar, ale to tak już nie ma za bardzo gdzie zostawić. Ale mamy co jeść. Właściwie te ataki nietoperzy są w sumie spoko, bo przynajmniej mamy jakieś pożywienie, nie? Właśnie zjedz sobie, tylko dalej nie wiem, jak ja zregeneruję to zdrowie. Potrzebujemy 2 zgnilizny. Że w sumie nie wiem, czy ktoś nie sprzedaje tej zgnilizny, chyba sprzedaje. Więc przydałoby się coś sprzedać. Żeby mieć hajsy. Dobra. Ech, nie, poczekajmy jednak do dnia. Jak to się da królowej? W sumie złoto... Chyba nie będę tego złota kitrasił przy sobie. Nie, w sumie nie, tutaj ma tylko jedno zostać. Położę na ziemi. No resztę chyba będę brał. Jednak warto mieć czym bić. Nie to. Jedną siekierę zostawię. No i mamy w miarę czysty ekwipunek. Dobra, no dzień. No, bardzo ładnie. Czy to będzie taki warm, tak, warm welcome z biciem. Prawie mnie walnęło. Dobra. Z zbroją słabo na jedno. Ale to zbroja mnie uchroniła przed podpaleniem się. Oj, oj, oj. Choć tak. Mamy co jeść. Ale to nie rozwiązuje problemu ze zdrowiem. Tak troszkę. A, mam mięso. Ups. <laughs> Tak, te mrówki powinny już umrzeć zgodnie z tym, z którymś tam z nowszych update'ów. Więc przynajmniej z tym nie ma problemu raczej. Że tam pewnie są jeszcze dalej nowe w środku dżungli, ale to już mniejsza. Gdzie dokładnie jest ten tutaj? Trzeba też uważać, żeby nas już ta nic nie uderzyło, bo mamy mięso przy sobie. Więc wszystko nas chce uderzyć tutaj już. Ups, no właśnie. Oj.
Och, tam se żrą. Dobra. Zbroja. Bierzemy szybko to. I pyk. Tak, i tak wyglądają właśnie ruiny. Ogólnie stawanie na tych półpłytkach powoduje różne rzeczy, na przykład zrobienie pułapki, albo że pułapka nas atakuje strzałami, albo że nam się jakieś drzwi zamykają. Nie wszystkie wtedy się zamykają, właśnie to jest raczej pokój, gdzie się drzwi zamykają. Ale dobra. Spróbujemy jakoś przeżyć. Z tej... Dzięki tym ruinom możemy dostać się do wioski, gdzie będą te... Gdzie będzie królowa. Tak, są tutaj też różne zagrożenia. Ale tego będę po prostu unikał. Ups. Idźmy. <laughs> Dobra, to w sumie na szczęście nas jakoś zbytnio nie może uderzyć. Się niezbyt potrafi. Ale 34 HP. Ja trochę jednak wątpię, że przeżyję tak na jedną. Już się tak cieszyłem w sumie, ale... Aha! W ogóle tak... Może by jednak... O, spoko, bo tu mogą się też lać siebie nawzajem. Jest, mamy to. Doszliśmy do kolejnej dżungli. O, jak ładnie zrozumieliście. I mamy hajsy będziemy mieli. Tylko... Chyba w tej wiosce nie możemy sprzedać sobie tych totemów, reliktów i tam czegokolwiek. Bo tam nie ma tego sklepu. Tak w sumie <laughs> nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby to jednak przechodzić od razu. Ale mamy kupę. A one się respią z tych w ogóle. Z tych kupek. A tylko... Biedronki. Wiecie co? Użyję znowu kupy. Nie, zostawcie mnie, no. O. Chodźmy do wioski. W sensie tutaj gdzieś powinna być zaraz wioska. No na pewno nie w dżungli. Dobra, dalej w sumie takie życie na krawędzi tutaj. O Jezu, tam dupło. Ale to jest dużo tych kupek, dużo regeneracji sanity i zdrowia. Znaczy, no tam samą kupą to tak niezbyt to wchodzi aż tak ta regeneracja, ale wiecie, zawsze coś.
Dawać mi wioskę. O, dobrze. Gdzie ta wioska? Ja pewnie gdzieś tu, na dole. Ale tu jest dużo kupy. No nie blocz się. O Jezu, w ogóle tutaj za duże jolo robię chyba. <laughs> Bo jak w sumie zdobyłem jakieś pierwsze pożywienie, to powinienem tam zostać w tej pierwszej wyspie, na tej pierwszej wyspie jednak i ten. Próbować coś osiągnąć. Tak, zabij je. W sumie jedną to sam mogę zabić. No i znowu sanity pada, ale moim problemem teraz jest zdrowie, a nie sanity. Tak, wioska, w ogóle ten deszcz, to ja bym wszedł do jakiegoś budynku i bym przeczekał. Tu możemy zarobić. Tylko mam nadzieję, że na tej wyspie jest żelazny biom, bo w sumie nie mogłem... O, jest ten <laughs> żywopłot z tym, z królem świń. Mogłem się przygotować pod względem taki, żeby mieć nożyce. Okupa. O. Tak, o, tu mamy ogólnie zamek królowej. O, i tutaj się <laughs> raczej osuszymy. Tak, i to jest właśnie królowa, Queen Malfala. Tak, it's a thing, okej. Wątpię, że to powinien być taki cytat, bo to w sumie ten cytat zawsze jest, gdy twórcy nie zrobili jakiegoś cytatu, ale okej. I my jej możemy dać ten Regal Scepter. I da nam kluczyk. Kluczyk możemy użyć tutaj po lewej stronie, to mamy właśnie galerię. I mamy tutaj cztery rzeczy. Ten klucz pozwala nam zacząć budować własne domki w wiosce i ogólnie własną wioskę robić. Dzięki temu możemy uciec z Hamleta, a dzięki temu niszczyć budynki świnek i zdobywając z nich materiały. W sumie nie za bardzo nam się cokolwiek tutaj przyda, bo raczej w tej serii nie będę chciał, możemy tutaj kraść rzeczy w sumie, ale to tam lepiej chyba nie. Nie będę chciał raczej opuścić Hamleta na tej serii, bo to jest seria z Hamleta. A i ogólnie tutaj też w tym miejscu sobie żyła ta Wilba, właśnie ta jedna postać, ta świnka. Tylko jak się da królowej ten koronę, to wtedy odblokowujemy sobie tą postać i już jej po prostu tutaj nie ma. Słabo ze zdrowiem dalej. <laughs> Ale dobra, przydałoby się jednak coś odblokować, tylko czy ja czegoś potrzebuję z tych rzeczy? Nie wiem, jak już to może bym zabawił się w tworzenie miasta. Więc zrobimy to. Tak, i key to the city. Jak to się robiło, że się odblokowała zakładka?
Chyba się to powinien po prostu odblokować, ale chyba, że musimy wyjść z budynku. Ale z tym poczekamy, aż się zrobi dzień. <laughs> Poszła sobie spać, dobra. Sanity słabo dalej. A, bo ja może bym zdjął tę zbroję, no. Dobra. Idziemy. Okej. Nie pada, więc nas piorun nie walnie. Jest zgnilizna. Właśnie, gdybyśmy zdobyli dwie zgnilizny... A saletry w sumie nie wziąłem ze sobą. A tak, i tu mam właśnie city planning. I tu możemy sobie robić jakieś nie, te terfy różne, te takie właśnie ten... I poszczególne budynki, zupełnie wszystkie. W sumie to się nawet nam przyda, bo gdybyśmy na przykład chcieli mieć budynki z tego miasta w naszym. No to w sumie pozwiedzajmy sklepiki. Tak, tu mam różne pułapki i bomby. Właśnie bomby nam się przydadzą, bo nimi możemy wsadzić takie pęknięte ściany w ruinach i tam są różne fajne rzeczy typu tulecetowa zbroja i tak dalej. I to nam się na pewno przyda. W ogóle trochę mnie teraz jeszcze martwi to, że nadchodzi kolejna pora roku. A w tej porze roku będziemy jeszcze bardziej tracić sanity, bo tutaj postać kicha i każde kichnięcie nam zabiera sanity i wypada jeden nam przedmiot z ekwipunku, ale to już tam <laughs> mniejszy problem. I żeby zapobiec temu, musimy mieć maskę gazową, której nie zrobimy, bo trzeba też mieć tkaninę, albo jeść konkretne tam rzeczy, których w sumie też za bardzo nie mamy nazbieranych. Więc tak trochę... Ja nie wiem w ogóle, jak ja tu jeszcze żyję. Naprawdę, ja coś czuję, że gdyby nie ten ptak w poprzednim odcinku, to by te biedronki już mnie zabiły. O, tak, biedronka. Właśnie, gdzie są te kupy, co ja tam mijałem? Tu, tu. Dobra, to idziemy. Tak, bo gdybyśmy mieli jeszcze jedną zgniliznę, to by było na easy. Bo tyle kup zdobędziemy. Aha, tylko ten plecak jeszcze w ogóle, ten niewyschnięty. A, powinien go gdzieś porzucić, ale tak... Potem jeszcze go zgubię, ale tutaj jednak... Trzeba będzie już powoli w sumie wracać. Tylko najpierw to bym tutaj zarobił i zdobył sobie zębatki, bo w jednym z tych sklepów tutaj można sobie zębatki kupić i byśmy mieli lodówkę. I w ten sposób te problemy żywieniowe w jakimkolwiek stopniu by trochę ustały. Chyba mamy 5 kup.
A zjedzmy to. Właśnie tych w sumie jeszcze więcej na razie nie chcę niszczyć. Ale dobra. No w sumie mogłem tutaj, zanim w ogóle tutaj przyszedłem, to mogłem zdobyć nagle nożyce, bo byśmy mieli te clippingsy i byśmy jakoś zarobili. O, tutaj trochę nie wiem, czy to będzie w ogóle biom ten żelazny. Znaczy w sumie mógłby być. Jak to teraz patrzę, to już te piękne mięso, które nam się udało zdobyć, to już my go nie mamy. Więc super. Na długo nam starczyło bardzo. No nie. No, tak spoko, że mam tego moda na slot na plecak, bo mi się wydaje, że gdyby nie on, to plecak by nas też spowalniał. Chyba w tym sklepie sprzedają zębatki. Właśnie sprawdźmy, czy w ogóle te zębatki są tam od razu, bo odblokowanie ich, szansa na zdobycie, nie ma ich. Właśnie, bo szansa, żeby zdobyć jakiś, kupić jakiś item tutaj, żeby nam się pojawiły zębatki, to trochę jest słabo, bo te itemy są drogie. 50 oinków, 20, 30, 40. Ten silk jest jedynie spoko, bo on kosztuje tylko 5. Właściwie, bo to są ogólnie różne itemy z bossów, których w Hamlecie nie ma po prostu, nie? Weźmy się nawieźmy trochę. Nie, 52 HP. W sumie słabo. Zaraz pewnie znowu przemokniemy. O Boże, nie. Z tymi piorunami tutaj już... Nie wiem, ile razy już oberwałem tym piorunem. Tak kupę trzeba zbierać. Nawet nie, bo będziemy się no, samą tą kupą leczyć jednak, bo... Tej zgnilizny to tak słabo trochę. O, w sumie jakie czapeczki są tutaj? Gdyby była ta czapeczka, albo jakaś czapka przeciwdeszczowa, albo tą właśnie, co próbowałem zdobyć tam chyba 2 odcinki temu, to by było spoko. Ale tak to... Po co nam w ogóle czapka przeciw w ogóle zamarzaniu, jak my tutaj nie mamy w ogóle zimy? Albo Buffalo Hat. Słabo.
No tak, pioruny niech się nawalają. A jakie są jeszcze sklepy? Mamy te bronie, mamy te czapki. W sumie tutaj chyba nic za bardzo więcej nie ma. No ja tutaj głównie przyszedłem z nadzieją na zębatki. No ale cóż, będziemy musieli chyba sobie jakoś poradzić bez tej. Bez lodówki. Dlaczego ja nie używam tej laski prędkości? Chodźmy szybko do królowej się tam schronić znowu na noc. Tak będę co chwila nocował królowej na noc, no. Ale dobra, trzeba... Aha, popatrzyłem na mapę. Trzeba jakiś plan działania obmyśleć. Wiecie co, w sumie... Chyba już wracamy do naszej pierwszej wyspy. I tam będziemy musieli znowu chyba martwić się o żarcie. I potem tutaj wrócimy, gdy zarobimy kasę. Właśnie myślę, że teraz naszym głównym celem będzie zdobywanie kasy. Więc po prostu sobie zrobimy nożyczki, zrobimy sobie, będziemy zdobywać te clippingsy i zrobimy dużo kasy, żeby sobie w końcu coś pokupować. W sumie nic z tych rzeczy, co tak bardzo chcę, to w sumie tutaj nie ma. Tak od razu, by trzeba było kupować jakieś inne pierdoły. Ale jednak ta kasa nam się i tak przyda. A co? Ej. No. Chyba żart normalnie. Jeszcze tego idola też możemy sprzedać. Spoko by było tak jakoś mocniej pochodzić po tych ruinach, żeby zdobyć jakieś te właśnie artefakty do sprzedania. Ale to już przydałaby mi się nowa zbroja. Ten kask jest spoko, bo on długo będzie wytrzymywał. Zwłaszcza jeszcze mamy te bulby tam w tej jaskini nietoperzy. To nie jest źle. Sanity mamy też spoko. Nie, w sumie pierwsze co zrobimy, jak wrócimy do naszej wyspy, to postaram się jakoś wyregenerować sobie zdrowie do pełna. Nie wiem, jak ja to zrobię. Trzeba będzie jakoś pognić chyba rzeczy i tak dalej, ale musimy to zrobić, bo inaczej będzie słabo. Ale dobra, zobaczyliście królową, odwiedziliśmy sobie ją. W sumie nic nam to nie dało za bardzo. Pozbieram jeszcze jakieś warzywka, żeby były. Bo u nas tam zaczyna się już trochę słabo ogólnie z jedzeniem robić, już nie tylko z mięsem. Ale nie wiem, dlaczego z tych drzew w ogóle tam wiewiórek nie ma. Ale właśnie, bo ja mam młoteczek? Mam młoteczek. To czy są tutaj jeszcze jakieś takie ładne do tentegowania? To jest ta kupa. No niezbyt. Teraz nie wiem, czy już wracać, czy by tu sobie jeszcze pozwiedzać. O, pokradniemy.
Nie tak. O! Dobra, wiecie co? Wracamy. <laughs> Jakoś w tych ruinach się nawet czuję bezpiecznie. Bezpieczniej niż na zewnątrz, gdzie jest miliard biedronek. W sumie to jest na jedno gorzej, bo tutaj naprawdę też nas chcą zabić. To też są w dużych ilościach i biją mocniej. Ale można to spoko wyminąć. Dobra. Ech. Nie wiem, czy pójść w lewo, czy... No nie, wracamy. Nie, mamy za mało zdrowia na takie zabawy. Tak tutaj z tych po prostu rzeczy będą nas ten strzały nawalać, gdybym wszedł na jakąś z płytek. Ale no to sobie też raczej... Kurde! No tak będą, tak właśnie to będą robić. Chciałem powiedzieć, że to sobie nie mogę pozwolić, ale... Dlaczego to jest zamknięte znowu? Ach. W ogóle, bo to chyba w sumie jest tak, że jeżeli się zbija tą maczetą TTT, to one odrastają potem. Chyba jakbyśmy zbili tymi nożyczkami, to zbijamy to szybciej i jest mniejsza szansa na to, że odrosną. Jest tu coś? O, TT. Tam chyba zamyka drzwi. Dobra, nie, tutaj. Wolę nie ryzykować tym, że zginę jednak. Już udało nam się jakoś przeżyć te różne ataki tam na zewnątrz, no to... Na szczęście tutaj biedronki zginęły, co nas atakowały. W sumie na tej naszej wyspie to już jest tak w miarę bezpiecznie z tymi biedronkami. Tak, tutaj jest ten... Świnka, tak, tutaj jeszcze nie zbijałem jej noska. Nie no, musimy na pewno dużo zarobić kasy. Ach, wiecie co? To sobie zabiję. Okej, już myślę, że to będzie nas chciał bić, ale na szczęście nie. W sumie chyba po zdobyciu tego nosa to i tak to się nie odradza, więc ja bym poniszczył w sumie. A! Dobra, w sumie sobie... <laughs> No, przypomniałem sobie właśnie teraz, dlaczego tego się jednak nie niszczy. Okej. A my mięsa już nie mamy w sumie. Ja nie wiem, co ja się teraz martwię. 10 zebrałem tych rzodkiewek. Ach, pytanie, jak zdobyć to mięso? Właśnie szkoda, że te mięso się nie liczy. Jest dildo. Ej, zrobimy sobie ten, zwykłe do leczenia. Dobra, to czyli 20 HP kolejne jakoś zregenerowane będzie. Dobra, chciałem... Ale w sumie chodźmy to zbić.
Tych małp jest dużo, ale one w sumie nie biją mocno, one są takie chyba nawet jak zwykłe pająki, albo troszkę mocniej tylko biją. A wydają się takie straszne mega, ale jak z moim 56 HP, to ja wolę nie ryzykować i tak. Ale my przeżyliśmy i tak nawet w sumie nie najgorzej. Na jedno w sumie będzie lepiej, gdy... W sumie tutaj nie było tej kupy chyba, albo nie, była tutaj. Nie wiem, bo dalej się zastanawiam nad tą regeneracją tych kup, ale no... Nie wiem w sumie, czy w końcu się to regeneruje, czy nie. Nie no, tu chyba nie było, nie no, to się raczej regeneruje. Ale ten... Co ja chciałem powiedzieć? <laughs> Nie, trzeba się zregenerować na pewno i potem jakoś rozwijać mocniej. Te ruiny bym pozwiedzał i właśnie wiem, zdobędziemy kasę. A, właśnie ja mówiłem o porze kichania. Właśnie, że to kichanie będzie o tyle spoko, że nas nie będą nawalały pioruny i nie będzie nas nic spowalniało. Będziemy mieli wielki problem z sanity, ale myślę, że to chyba lepiej niż ze zdrowiem w sumie. Wiecie co? Potrzebujemy ogniska. Bo jednak nie zdobyłem żadnego mięsa. Pyk. No i nasza już <laughs> stara taktyka. Podchodzimy i uciekamy od tego ogniska. W ogóle nigdy się nie spodziewałem, że będę w taki sposób gotował w Don't Starve'ie. Naprawdę postać, która podpala się od tego, że stoi przy ognisku, to jest zło. Ale spoko, już jesteśmy sushi. Dobra. Zjedzmy to. No, ale szkoda mi tych rzodkiewek tak zjadać same, ale no... Jakoś musimy sobie radzić. Dobrze, ale na tym chyba już sobie zakończę ten odcinek, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.